Jan Biegański, nowy portowiec na pokładzie. Czuję się świetnie. Na pewno uważam to, że to była ta dobra, właściwa decyzja i byłem oglądać sparring i widziałem poziom zespołu, także jestem zadowolony i mam nadzieję, że wniosę jakąś cegiełkę do tego zespołu. Chcę pomóc zespołowi, chcę na pewno zaznaczyć tutaj swoją obecność i jeżeli wszystko będzie dobrze, to wygrać pierwsze trofeum. Grałem jeden mecz na tym stadionie w czasie COVID-u i wyglądało to zupełnie inaczej, także jestem zaskoczony na duży plus przede wszystkim tutaj, jak wygląda to od środka, jaka jest baza treningowa, stadion, też kibice, wiem, że przychodzą na każdy mecz i w tym sezonie większość meczów, jak nie wszystkie, będzie sold out. Także na pewno ta otoczka na duży plus, jestem pozytywnie zaskoczony. Chcę się tutaj pokazać, jestem na swoim terenie, no bo jestem w Polsce. No i czuję, że w tym zespole, po tym co widziałem, po tym co obserwowałem, no mogę się rozwinąć, mogę być lepszym zawodnikiem, grać w piłkę i wrócić na te odpowiednie tory.